Siema, e, chciałem nagrać taki filmik trochę bardziej, gdzie pogadamy sobie tak na żywca, bez skryptu żadnego. Mam tutaj parę notatek przygotowanych, tak żebym wiedział w ogóle, o czym mam do ciebie gadać. A, ale chciałem właśnie nagrać taki filmik, który być może nie będzie miał aż tyle wyświetleń, ale uznałem, że warto nagrać coś takiego, bo być może tobie pomoże, bo na pewno ja chciałbym szybciej jakby o tym usłyszeć w życiu, że tak naprawdę nie potrzebujesz planu, żeby zmienić ani twoje ciało, twoją sylwetkę, ani całą resztę twojego życia, bo jak ja zaczynałem, jak miałem dziewiętnaście lat, to no byłem w takiej pozycji praktycznie kompletnego przegrywa. Ja tak o sobie całe szczęście nie myślałem, no ale jak ktoś tak na mnie z zewnątrz by spojrzał, no to ani nie miałem pracy, nie miałem pieniędzy, chciałem mieć jakby kiedyś własny biznes, ale zupełnie nie miałem pojęcia jakby w ogóle jak mam do tego dojść, nie miałem, nie miałem pojęcia, jak się można jakby w ogóle za to zabrać. Moje ciało było w strasznej kondycji, bo byłem i sztywny, pospinany i byłem chudy, taki chudotłusty, nie miałem na sobie mięśni. Dziewczyny to w ogóle na mnie nie zwracały uwagi, jakby żadna mnie nie traktowała <laughs> jako, jako jakiegoś potencjalnego dobrego prospekta na, na, na chłopaka czy na cokolwiek tam innego. I mój point jest taki, że dzisiaj i zbudowałem własny biznes w oparciu o to, co ja chcę robić, taki biznes, jaki ja naprawdę jakby wewnątrz jakby chciałem, chciałem zawsze mieć i jaki chcę mieć, taki, który mnie naprawdę satysfakcjonuje, jakby jestem serio mega dumny z tego, co zrobiłem i, i co, z tego, co robię i jest dokładnie, robię dokładnie to, co zawsze jakby chciałem robić. Mam ciało takie, jakie zawsze chciałem mieć, jeszcze nie jest tak w pełni dopracowane, ale jestem i umieśniony, i zarąbiście wyglądający, no przynajmniej w miarę, nie wiem jak dla kogo, może dla ciebie nie, może, może dla ciebie tak, a jak jesteś tu na tym kanale, no to pewnie gdzieś tam w jakiś sposób jest w miarę okej, to mój, mój wygląd dla ciebie. No nie, nie liczy się przede wszystkim wygląd, ale wygląd też się liczy, nie oszukujmy się, żeby ktoś cię oglądał. I, i mam to ciało właśnie sprawne, czyli takie, jakie zawsze jakby mnie od małego jarało, takie, żebym mógł się w nim poruszać. No, jestem coraz bardziej sprawny, umiem coraz więcej i no, no, w tym roku będzie już naprawdę zajebiście. I ostatnio biegnę sobie nad morzem i idzie naprawdę zajebista laska i tylko patrzę, jak, wiesz, nie spojrzy się na mnie, tylko patrzy się tak ten, ale, ale aż jej się banan na twarzy robi. Także wiem, wiem, że się podobam no, najładniejszym dziewczynom, jakie tylko chodzą w ogóle. I point jest taki, że ja, jak ja to wszystko zmieniłem, nie mając planu, jakby na żadną z tych rzeczy <clears throat> nie miałem pojęcia, jak to zmienić.
Byłem jakby wychowany w taki sposób, że, że nie potrafiłem myśleć w odpowiedni sposób, miałem blokady w głowie i nie potrafiłem jakby zmienić tego. Nie wiedziałem, jak mam, jakby na czym polega mechanizm. Nie wiedziałem, co robię, co robię źle. Myślałem, że robię jakby dobre rzeczy, ale te rzeczy nie były dobre, jakby nie szedłem w dobrym kierunku. <clears throat> I dzisiaj jakby jest zupełnie inaczej, ale na żadną z tych rzeczy nie miałem konkretnego planu, a nawet jakby jak, jak kupiłem program, bo żeby zacząć mój biznes, to zainwestowałem w jedną osobę, która jakby bardzo mi to pomogło, ale mój biznes, który mam dzisiaj, jest zupełnie innym biznesem niż wtedy miał być, bo zamysł był taki, że po prostu był sprawdzony schemat na biznes, który można było zrobić, gdzie po prostu mógłbym pomagać komuś schudnąć. Ale ja się nie czułem z tym dobrze, bo to nie było to, co ja bym chciał robić, to nie było to ta wiedza, która, którą ja posiadłem jakby w życiu, to nie było, to, to nie było moje, tylko po prostu bym sprzedawał coś, co jakby przy, przyniosłoby mi pieniądze, ale no to jakby to nie było to, co, co ja faktycznie chciałem robić, co nie? I, i, i biznes, który zbudowałem dzisiaj, wymyśliłem jakby zupełnie sam i jestem mega za to wdzięczny i mega z tego dumny, że mogę mówić do Was tak, jak mi się podoba, że chcę mówić i, i sprzedaję Wam programy, w które ja serio wierzę i które jakby no, ja sam wymyśliłem, ja sam to napisałem i to jest wszystko w oparciu o moją wiedzę, moje doświadczenie i, i robię taki content, jaki bym chciał faktycznie robić i mam takie osoby na kanale, to mam takich widzów, z których jestem zajebiście zadowolony i, i naprawdę jakby uwielbiam was, chłopaki, bo widzę w komentarzach, że są osoby, jakby przyciągam do siebie takie osoby, jakie bym faktycznie chciał serio do siebie przyciągać na ten kanał, więc jestem mega za to wdzięczny. <clears throat> Ale to, co chciałem powiedzieć, to, że nie potrzebujesz jakiegoś konkretnego planu, żeby cokolwiek osiągnąć w życiu. To, czego potrzebujesz, to jest zmienić standard tego, jak twoje życie wygląda przede wszystkim, bo mogę ci dać mój plan, mogę ci dać najlepszy plan, jakby krok po kroku, system jakiegoś zmiany jakiejś dziedziny swojego życia. Czy to są relacje, czy to są finanse, biznes, czy to jest twoje ciało, sylwetka, tak jak ja pomagam. To mogę ci dać najlepszy plan, możesz mieć wszystko rozpisane i to może być naprawdę zajebista rzecz, ale jeżeli ty nie myślisz o sobie jako o takiej osobie, która już zmieniła to w swoim życiu, że twoje życie jakby w ten sposób wygląda, że po prostu ty jesteś taką osobą, która ma taki poziom jakby danej, danej dziedziny, to nie zrobisz tego planu. Jakby twój umysł cię zastopuje. Tak zawsze jest i ja tak miałem i wszyscy tak mają. I dopóki nie podejmiesz takiej decyzji, że ten program dla ciebie zadziała, że to jest to i choćby nie wiem, co się stanie, to ty dojdziesz na ten poziom i nie odpuścisz sobie, nie zaakceptujesz swojego życia Dopóki nie wejdziesz na ten poziom, to dopóki takiej decyzji nie podejmiesz, to twoje życie nie ma szans się zmienić. Bo zawsze będziesz jakby wracał do, do punktu wyjścia, do tego, co jest dla ciebie łatwe i komfortowe. A z kolei jak podejmiesz tą decyzję, to nie jest ci potrzebny żaden konkretny plan, bo tak czy siak plan będzie się zmieniał na milion różnych sposobów. Jakby biznes, kompanię zaczynałem, mając jakby zamysł, że to będzie biznes jakby na tym schemacie, który został mi podany, podczas gdy okazało się, że to nie zadziała. I miałem opcję albo wymyślę samemu ten biznes i zrobię po mojemu, tak jak ja bym chciał i, i za wszelką cenę muszę to zrobić i musi się udać, muszę to wykminić. I no i się udało. Albo muszę zrezygnować, bo by nie zadziałało. Tak samo mój plan treningowy zmieniał się milion razy i za każdym razem, jak na przykład <clears throat> oglądałem jakiś poradnik, czy, czy słuchałem kogoś, że mam jakby w ten sposób trenować, ale dla mnie to nie działało, nie byłem w stanie tego zrobić, mimo tego, że teoretycznie powinienem, to musiałem sam wykminić drogę, ok, jak mogę zrobić to tak, żebym był w stanie to zrobić i żebym mógł do tego dojść, bo na przykład pompkę w staniu na rękach są ćwiczenia, których ja na początku zupełnie nie byłem w stanie zrobić, a to były na jakieś najprostsze progresje do pompki w staniu na rękach, które ludzie pokazywali. Co nie? Dzisiaj już prawie potrafię tą pompkę w staniu na rękach zrobić, ale musiałem dojść po prostu próbując na wszelkie różne sposoby po prostu dojść do, do tego. I jeżeli nie masz takiego zaparcia, że za wszelką cenę dojdziesz do tego punktu, to, to no nie masz szans, poddasz się. Jak, jak potrzebujesz jakiejś sztywnej rozpiski, to się poddasz, bo problemem ludzi... <clears throat> Może zatrzymam nagrywanie na chwilę, bo później ciężko będzie mi ten filmik przerzucić, co? Problemem ludzi nie jest to, że jakby nie mają planu, że nie wiedzą, co zrobić. Problemem jest to, że próbujesz to osiągnąć zbyt szybko, bo kiedy podchodzisz do, do rzeczy w taki sposób, że musisz to osiągnąć w dziewięćdziesiąt dni, co nie? Próbujesz zmienić swoje ciało kompletnie w dziewięćdziesiąt dni, próbujesz zostać milionerem w dziewięćdziesiąt dni, to próbujesz rzeczy, które nie są podstawami i których nie jesteś w stanie tak długoterminowo utrzymać i próbujesz po prostu naładować wszystkiego, jakiego, jakiejś sztuczki użyć, jakiegoś triku, jakiegoś myku, żeby dojść jakby bez przeszkód w jakimś super szybkim tempie gdzieś, podczas gdy no praktycznie zawsze w ten sposób upadniesz i, i nie wiesz, co robisz. A jak skupisz się na robieniu podstaw, jak znajdziesz, bo w każdej dziedzinie jakby progres w każdej dziedzinie jest prosty, jak znajdziesz fundamenty. I jakby nie jest problemem osiągnąć zajebiste ciało, robiąc podstawowe, fundamentalne ćwiczenia przez dziewięć lat. Ciężko jest to zrobić w dziewięćdziesiąt dni. Nie da się tego zrobić w dziewięćdziesiąt dni. Wszystko, co jest w życiu dobre, zabiera czas. Ale kiedy podejdziesz do tego w ten sposób, że Nie ma problemu w tym, żeby przez dziewięć lat, czy nawet dziewięć miesięcy wrzucać content na YouTube'a <clears throat> i starać się pomagać ludziom. I no nie, nie będziesz milionerem w dziewięćdziesiąt dni, co nie? <laughs> Jakby ja jeszcze mi do tego daleko. Ale już mam znaczny progres. I jakby to nie jest, nie jest problemem robić podstawy systematycznie. To nie jest trudne, nie ma w tym nic, nic skomplikowanego. Ale kiedy próbujesz zrobić to wszystko w krótkim czasie, w dziewięćdziesiąt dni, no to nie skupiasz się na podstawach, skupiasz się na tym, żeby jak najszybciej zacząć w jakiś sposób wyglądać, żeby jak najszybciej uzyskać ten zewnętrzny rezultat, co nie? No i przez to się gubisz. <clears throat> Co miałem powiedzieć? Możesz mi dać znać w komentarzu, co o tym myślisz, jeżeli to do ciebie w jakiś sposób dociera. Tak dla przykładu, jak chodzi o zmienianie swojego ciała, swojej sylwetki, to jak założysz sobie, że przez kolejnych dziesięć lat będziesz robił podstawowe ćwiczenia wielostawowe, które budują masę twojej sylwetki, jeżeli nauczysz się o tym, że to jest właśnie fundament do budowania większych mięśni, to po dziewięciu latach posiadanie zajebiście wyglądającej sylwetki nie będzie już twoim problemem. Natomiast jak ty próbujesz w dziewięćdziesiąt dni zrobić kompletną transformację twojego ciała, a nie w dziewięć lat, to próbujesz się skupiać na wszystkich tych detalach i elementach, żeby, żeby wycisnąć z tego, z tej małej ilości czasu po prostu maksymalny progres, żeby stać się nagle bestią i skupiasz się na rzeczach, które nie są podstawami. Skupiasz się na izolacjach, żeby jak najwięcej napompować tych izolacji, ale to tak naprawdę jakby nic, nigdzie cię nie zaprowadzi, nie zrobisz tym progresu, bo nie posuwasz się na podstawach, co nie? A kiedy założysz sobie dłuższą ramę czasową, że okej, nie, nie próbuję ćwiczyć na kolejne dziewięćdziesiąt dni, tylko próbuję ćwiczyć na, reszt, na resztę mojego życia, więc dlaczego nie mam po prostu robić tych podstaw systematycznie i za pięć lat i tak i tak będę wyglądał zajebiście, co nie? W ten sposób jak podejdziesz do tego, to jest o wiele łatwiej. W każdym razie chciałem powiedzieć, że nawet jak kupujesz od kogoś jakiś plan, jakiś schemat, to dobrze jest tego nie traktować jako taki plan, którego ty się musisz trzymać i od tego wszystko zależy, tylko taki dobry plan powinien uczyć cię ogólnego schematu i takich fundamentalnych założeń, fundament podstaw jakby działania systemu, podstawowych dźwigni, nie, nie gotowej ścieżki poukładanej, tylko systemu, jak system działa, tak żebyś sam potem potrafił rozumieć, żeby nie dać ci, jakby nie dać ci ryby, tylko nauczyć cię łowić. I właśnie dlatego ja staram się tak w tych moich programach to zrobić, że zawieram całą jakby wiedzę, tak żebyś potrafił i, i też jakby pokazuję, dlaczego jakieś ćwiczenie jest pierwszorzędne, dlaczego jakieś ćwiczenie jest drugorzędne i w jakich kategoriach te ćwiczenia można zamieniać, tak żebyś rozumiał, jak ten plan jest ułożony i z ilu ćwiczeń on ma się, on ma się składać i na jakich miejscach są te ćwiczenia, dlaczego i na jakiej zasadzie działa odżywianie, tylko właśnie po to, żebyś potem jakby nie trzymał się czegoś na sztywno, tylko żebyś rozumiał. Także mam nadzieję, że ten filmik w jakiś sposób jednak będzie pomocny.
A jeszcze na koniec Ci powiem o takiej rzeczy, nad którą pracuję, bo jak właśnie przydałaby Ci się pomoc i przydałaby Ci się na przykład taka grupa ludzi, która razem zmienia swoje ciało i właśnie taki system wiedzy poukładany, żeby Cię nauczyć od podstaw, to pracuję nad naszą nową platformą dla kompanii, gdzie będą wszystkie moje programy poukładane w taki cały system, gdzie będzie można ćwiczyć w domu, będzie można ćwiczyć kalistenikę, będzie można ćwiczyć na siłowni, będzie można łączyć taki program hybrydowy, gdzie będzie i siłownia, i kalistenika, i ciężary, i kalistenika. I gdzie będzie właśnie taka nasza zamknięta społeczność, gdzie każdy w programie będzie miał dostęp do mnie, będzie mógł zadać pytanie, będzie mógł wysłać technikę do sprawdzenia, będą spotkania na żywo, gdzie będziemy wszyscy mogli razem sobie pogadać i poodpowiadać sobie na pytania. Więc jak coś takiego byłoby dla Ciebie fajne, to możesz się zapisać na listę oczekujących na mojej stronie kompania szostek kropka p l. I wtedy jak wyjdzie ten program, premiera no dopiero jakoś marzec, kwiecień, coś takiego, więc trzeba na to chwilę poczekać, bo jest nad tym dużo roboty, ale właśnie jako, że, jako, że chcę Was przekupić trochę, żebyście się zapisali i, i potem dołączyli sobie do tego programu, to te osoby, które się zapiszą, no to będą miały pięćdziesiąt procent ceny, kod rabatowy, żeby dołączyć. I dostaną ode mnie też pi-, parę takich materiałów do, do przeglądnięcia sobie przedpremierowo, do zobaczenia. Także jakby Cię to interesowało, no to możesz sobie obczaić, możesz się zapisać. I pamiętaj, że szkoda życia, żeby być miernym do końca. Szkoda życia, żeby nie zbudować sobie takiego ciała, z którego serio będziesz zajebiście dumny. I ogólnie takiego życia, z którego będziesz zajebiście dumny, bo właśnie o to w tym wszystkim chodzi. Budujesz ciało po to, żeby nie ograniczało cię w życiu ogólnie, żeby mieć takie życie, jakie chcesz. Nie tylko ciało. Także trzymaj się i widzimy się już w następnych normalnych filmach. Albo w kolejnym podobnym, bo pewnie nagram jeszcze no, więcej takich. Także na razie.